Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy od 12 do 18 czerwca dla znaków powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Zaczynamy od bliźniąt, tarot oraz szczęśliwa runa na ten tydzień. Także zaczynamy rozkład tarota. Przypomnę do kart 12-18 czerwca. No dobrze, karty już były tasowane, także możemy zacząć. Co u bliźniąt w tym tygodniu? Bardzo dobry tydzień, dużo pieniędzy się szykuje, bardzo fajnie. Dobre wiadomości ze świata, cudowny tydzień. Jako pierwsze tutaj, moi drodzy, w tych horoskopach, pierwsze dobre, takie naprawdę szczęśliwe wiadomości u bliźniąt. Na słowo mi uwierzcie. Poniedziałek, Królowa Monet, czujecie się bardzo zadowoleni ze swoich pieniędzy, pieniądze przychodzą do Was, fajny status, polepszenie, praktycznie działacie i moi kochani, tutaj możecie zrobić coś dla siebie, coś dla domu. We wtorek również dziesiątka monet, kupujecie coś dla domu, czy w poniedziałek, czy we wtorek. Rozmawiacie z rodziną, polepszenie sytuacji finansowej na pewno, odkrycie jakiejś tajemnicy we wtorek, związanej z rodziną, tak? W środę podróż. Bliźnięta gdzieś wyruszą lokalnie. Tutaj jest, moi kochani, dużo szczęścia, zadowolenia. W czwartek też jest dobry moment, szóstka buław, zwycięstwo nad życiem. Czujecie, że wszystko Wam wychodzi, możecie być gdzieś zaproszeni, wyjeżdżacie do kogoś na przykład z rodziny, albo też ktoś Was odwiedza. Również tutaj możecie mieć, moi kochani, jakiś awans zawodowy. W piątek szóstka kielichów, piękny czas dla rodziny, dla dzieci, wnuków, spotykacie się, jesteście szczęśliwi w piątek. I oczywiście tutaj też mogą być jakieś spotkania z przyjaciółmi, tak? Bo to nie tylko rodzina, ale przyjaciele traktowani jak rodzina. W sobotę świat, wyruszacie gdzieś, moi kochani, albo też ktoś Was odwiedza. Również w internecie tutaj znajdujecie jakieś kontakty nowe. No super, jest spełnienie na pewno i sukces.
To, co sobie zaplanujecie, wyjdzie Wam w sobotę. I w niedzielę Królowa Kielichów, rozmowa z kobietą bardzo mądrą, spokojną, stateczną. Super czas, może rozmowa być przez telefon na przykład, ale da Wam wiele spokoju, radości. Piękny tydzień, naprawdę jak z bajki, zdrowie też lepsze, wszystko się poprawia. Może czasem troszkę tutaj Waszej wrażliwości ze względu na emocje, ale ogólnie na drobne przeziębienia niektórzy muszą uważać, ale naprawdę jest poprawa w zdrowiu i w życiu. Bliźnięta. Dla Was, kochani, runa Uruz, witalność, zdrowie fizyczne, harmonia psychiczna, szczęście, wzrost siły działania, wytrzymałość, wolność, sukces pomimo konfliktów, związek z ziemią, realizm. Runa Uruz, która da Wam to szczęście, rysujcie sobie tą runę, kochani, noście przy sobie, to jest dla Was szczęście na ten tydzień. Naprawdę najlepszy horoskop jak do tej pory na ten tydzień. No dobrze, i teraz idziemy do wagi. Waga. Zobaczmy od początku karty Tarota. 12, 18. Bliźniętom już podziękowaliśmy. No dobrze, to idziemy teraz do wagi. Od poniedziałku sprawy z przeszłości karmiczne, nie wiem czy sądowe, czy urzędowe, egzaminy dla niektórych, ważne sprawy do załatwienia. We wtorek po takim początku tygodnia odpoczynek, zawieszenie, patrzenie na życie z dystansem, trzeba pewne sprawy przeczekać. W środę również takie oczekiwanie jest na rozwój, przede wszystkim finansowy. Tutaj też może ktoś być dla Was przeszkodą, ktoś może Was zranić, trzeba uważać w tą środę. Ale na pewno dacie sobie radę, bo czasem po prostu jesteśmy zmęczeni. Oczekujemy na coś ważnego i to nam nie daje spokoju psychicznego. I tutaj to widać. W czwartek już ten spokój, status lepszy przychodzi, finansowy, może wypłata, nagroda jakaś, będzie się coś działo. Choć niekoniecznie wszystko będzie wyrównane, wypłacone w ten czwartek. Jeszcze trzeba będzie poczekać.
na większe efekty. Dobrze, a w piątek przy tej dziewiątce mieczy problem ze snem, dalsze oczekiwanie tutaj na jakąś rozmowę, na jakieś spotkanie, coś Wam nie daje spać. Wasze myśli są takie troszeczkę smutne i obawiacie się przyszłości. I ta przyszłość nadejdzie w sobotę, rozmowa, ważne jakieś spotkanie, decyzje do podjęcia. Możliwe, że będziecie po prostu przedłużać jakąś umowę w sobotę, dalej rozmawiać, pertraktować. To może być ktoś z urzędu, to może być ktoś ważny w hierarchii społecznej w sobotę, z kim się spotkacie. Ale oczywiście tu, moi drodzy, w niedzielę czeka Was nagroda, ciekawa podróż. Zostawiacie przeszłość, problemy za sobą, bo tutaj trochę tych takich spraw, które można powiedzieć, że będą przeszkodami, takimi problematycznymi sprawami, ale Wy od tego odejdziecie w niedzielę, dacie sobie czas dla siebie. Podróż z kobietą do kobiety może być. I oczywiście wolność, tak? Zdrowotnie nogi, układ moczowy, układ nerki, nadnercza, pęcherz. Tutaj problemy ze snem, też możliwe, że bóle głowy od zatok. Ból na przykład nogi może się pokazać, tak? No, ból głowy. No dobrze, ale to nie dla wszystkich. Teraz zobaczmy tą runę wyczekiwaną dla Was. Co tutaj Wam podpowiada? Runa Laguz. Woda, intuicja, źródło życia, moc oczyszczająca, wtajemniczenie, cnota, wzrost, siła życiowa. Lecznicza moc ziół, podróż morska, długa podróż, podróż będąca zrządzeniem losu. Kochani, to są atrybuty tej runy. Pamiętajcie o tym, że Laguz ma wielką moc oczyszczającą i wtajemniczenie, coś może się wyjaśnić, będziecie mieć siłę życiową. Pamiętajcie o ziołach. Tutaj ta podróż też Wam na ten tydzień wychodzi, która Was uwolni, będąca ta podróż zrządzeniem losu. Także dla Was szykuje się coś lepszego. I tego Wam życzę, kochani. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I przechodzimy oczywiście do wodników. Wodnik. Od 12 do 18 czerwca.
Co dla Was, kochane wodniki, czy też dobry horoskop? No zobaczmy. Trochę zmienny, ale tak jak u wszystkich prawie. Poniedziałek, duża miłość, dużo miłości, dużo harmonii, spokoju. Jakieś zaproszenia Was czekają tutaj od rodziny być może. We wtorek będziecie odpoczywać, ogólnie przeczekanie. No, trochę relaksu się każdemu należy. W środę uważamy na różnego rodzaju zmiany, wysokości. Moi drodzy, coś trzeba będzie przełożyć, być może jakieś spotkanie, coś nie wyjdzie po Waszej myśli. Uważamy na zdrowie przede wszystkim, ale też jak chodzimy, jak jeździmy samochodem, na wszelkiego rodzaju sprawy związane z kośćmi, z kręgosłupem, aby czegoś nie złamać, broń Boże, albo nie skręcić jakiejś kostki w nodze. To tylko takie ostrzeżenie. W czwartek jest ósemka buław. Zmiana, idzie wszystko w dobrym kierunku, ale też za bardzo dynamicznie. Ja tutaj widzę, że podejdziecie do sprawy, będziecie chcieli wszystko zmieniać. Tu oczywiście dużo osób i wiadomości koło Was. Mogą być różnego rodzaju też wyjazdy, nawet podróż samolotem dla niektórych. W piątek piątka buław, konkurencja, jakaś sprawa, która nie jest dla Was korzystna być może, bo nie chcecie się z tym zgodzić w ogóle. Tutaj możecie użyć jakichś argumentów, może być rodzaj kłótni. Ale będzie pogodzenie, bo w sobotę jest harmonia już, pogodzenie, wyrównanie energii, dobre dogadywanie się i wszystko wraca do normy. Także niczym nie należy się przejmować, bo pamiętajcie, że tutaj te energie u Was bardzo szybko się zmieniają w tym tygodniu. I po tej sobocie dobrej, harmonijnej, przyjaznej, niedziela jest oczywiście bez zmian, wszystko jest po staremu, macie spotkania jakieś, wszystko to, co macie umówione, to jest na pewno bez zmian, ale oczywiście, kochani, tutaj możecie być oszczędni na przykład, bo tu jest wszystko z planem i też macie plany, aby oszczędzać na jakiś cel. Także bardzo dobry weekend, mimo wszystko, że w piątek tam coś nie będzie po waszej myśli, to się wszystko ułoży, pogodzicie się.
W zdrowiu plecy, kręgosłup, alergie, podwójne narządy. No, uważamy na zdrówko ogólnie. Czasem może być przeziębienie u niektórych, skoki temperatury się pokazują. Może być podwyższona temperatura, bo ciśnienie, no nie myślę, że u wszystkich. No ale zobaczmy tą runę dla Was, kochani, którą wylosowałam. Co Wam podpowie i doradzi runa Jera. Tutaj jest sprzyjający okres, dobry czas, ruch bez końca i bez początku. Bo tutaj tych przemieszczeń troszeczkę będzie. Będziecie, moi drodzy, czuć sprawiedliwość, powinniście poczuć sprawiedliwość, powinniście poczuć życzliwość od innych, ale też, moi drodzy, dostatek. Myślę, że na koniec tygodnia ten dostatek będzie. Ta runa będzie Was wspierała, aby wszystko szło po Waszej myśli, aby ten okres tego tygodnia był sprzyjający, dobry czas dla Was i oczywiście taki pozytywny, harmonijny, urodzajny ten tydzień. Życzę Wam, moi drodzy, z całego serca. Narysujcie sobie tą runę, ona Was będzie wspierać w Waszym dostatku i tym dobrym czasie. Pozdrawiam, kochani, bardzo gorąco. Do usłyszenia.